Cześć, dzisiaj opowiem Ci o aspekcie czasownika. Podejrzewam, że mogłeś nie spotkać się z czymś takim właśnie jak aspekt czasownika, jeżeli chodzi o czasy gramatyczne w języku angielskim. I tak na dobrą sprawę jest to taka rzecz, o której dowiadujesz się w momencie, kiedy jesteś już tak naprawdę bardzo zaawansowany w uczeniu się języka angielskiego. I jest to taka rzecz, taka mogłabym powiedzieć, dosyć kontrowersyjna, jeżeli chodzi o gramatykę angielską, do tego stopnia, że niektórzy nauczyciele bądź niektóre osoby, które zajmują się gramatyką języka angielskiego, twierdzą wręcz, że tak na dobrą sprawę my nie mamy 12 czasów w języku angielskim, ale właśnie mamy kilka wariantów i chodzi właśnie tutaj o te aspekty czasownika. Myślę jednak, że w momencie, kiedy poznasz, czym jest aspekt czasownika, będzie łatwiej Ci dobrać odpowiedni czas do tego, co chcesz powiedzieć, szczególnie jeżeli przygotowujesz się do egzaminów i szczególnie jeżeli chcesz dobrze, właściwie używać właśnie tych czasów gramatycznych. Zacznijmy. Aspekty czasownika są trzy. Tak? Pierwszym aspektem jest aspekt czasów simple. I teraz w czasach simple, zarówno w teraźniejszym, przyszłym, jak i przeszłym, chodzi nam zawsze o rezultat danej czynności. Czyli mamy czynność, ona się wydarza i to, co ona przynosi, ten efekt, który ona przynosi, to jest to, co wyrażamy w czasie simple. Drugi aspekt to aspekt continuous, czyli to, co nas tutaj interesuje w tym, to jest długość tej czynności. Nie interesuje nas to, co ta czynność przynosi, tylko to, jak długo ona trwała. I trzeci aspekt to jest aspekt perfect, czyli jak możesz się domyślać, to jest to, co dzieje się przed, czyli ta czynność, która się dzieje przed tą główną czynnością, o której będziemy chcieli opowiadać. I oczywiście w obrębie aspektu perfect jak najbardziej możemy wyróżnić właśnie te takie podgrupy simple i continuous, czyli ta pierwsza czynność, która nam w jakiś sposób wpływa na kolejne, może być albo zakończona i interesuje nas rezultat, czyli to jest simple, albo ta czynność jakiś czas trwała. Podkreślamy długość tej czynności i interesuje nas wtedy podgrupa continuous.